Beata Pawlak to moja najbliższa koleżanka w Gazecie Wyborczej, kiedy zaczynaliśmy tam pracę na początku lat 90., a była mi bliska z wielu powodów, ale jednym z nich było to, że razem, proszę Państwa, spędzaliśmy noce. Otóż Beata uwielbiała pisać swoje reportaże w nocy, w redakcji i ja też pisałem w nocy. Ona dlatego, że nie chciała pisać w domu, a ja dlatego, że nie miałem swojego komputera. Więc pisaliśmy tak mniej więcej do czwartej, piątej nad ranem, a potem Beata mnie odwoziła do domu na Powiśle swoim maluchem. I to był już taki rytuał. I kiedy tak żeśmy rozmawiali sobie o pracy, o reportażu, to ona ciągle mówiła, że ja mam się uczyć języków obcych, a mi języki obce w ogóle nie wchodziły do głowy. Zresztą Beata była pierwszą reporterką, która namawiała nas wszystkich reporterów i w ogóle szefową naszego działu Małgorzatę Szejnert, żeby wysyłała nas w świat, że my powinniśmy pisać reportaże ze świata, a nie tylko z Polski. Ona sama nie chciała pisać o Polsce, rwała się do tego świata. No i miała naprawdę największe z nas wszystkich ambicje. I kiedy ja już się nauczyłem jedynego języka, który mi wszedł do głowy, czyli czeskiego, i kiedy napisałem o Czechach swoją książkę Gotland, no i jak dostałem nagrodę imienia Beaty Pawlak, to to było największe szczęście. To była w ogóle, to było większe szczęście niż jakakolwiek inna nagroda za tę książkę, dlatego że no, jakby spełniłem to jej oczekiwanie, że nie mamy być reporterami prowincjonalnymi, musimy pisać o świecie. No mój świat to Czechy, ale fakt, że mam na swoim koncie tę nagrodę, naprawdę, naprawdę mnie uszczęśliwia i mam nadzieję, że Beata też jest zadowolona.
Bardzo się cieszę, że ta książka właśnie w tym kontekście i tę nagrodę dostała, której przyświeca idea zbliżenia czy poznania kulturowego, kultur, poznania, czyli poszerzenia swojej wiedzy, czy też w ogóle zdobycia jakiejś wiedzy na temat tego innego. To jest klucz do współżycia po prostu i funkcjonowania we współczesnym świecie. Całkowicie zmienia się punkt widzenia kogoś, kto spotyka człowieka z innej kultury, z innego języka, inaczej myślącego, kiedy go naprawdę poznaje, to te stereotypy, o których dzisiaj rozmawialiśmy, one wtedy tak, z takim hukiem najczęściej upadają. Oczywiście zdarza się, że spotykamy kogoś, kto nam te stereotypy potwierdza, bo stereotypy też się nie biorą znikąd. Ważne jest poznać, tak? To nawet jeżeli mamy potem jakieś negatywne refleksje, nie jakieś urojone lęki, tylko prawdziwe refleksje, można wtedy wyciągać z tego też prawdziwe wnioski.
Myśmy mieli z Beatą wspólną pasję do miejsc nieoczywistych i spraw skomplikowanych.
Jej śmierć była straszną stratą. Beata byłaby drugim Kapuścińskim, nie zdążyła, ale zostawiła kapitał, z którego powstała nagroda jej imienia i pomagała tym samym innym w zdobywaniu uznania dla ich pracy, która często przechodzi niezauważona, jest czymś zdumiewającym, ta dysproporcja między ilością pracy, którą <laughs> trzeba włożyć, żeby napisać dobrą książkę reporterską, no a tym, jak strasznie trudno jest, żeby czytelnicy tę książkę zauważyli, docenili, przeczytali. Nagroda imienia Beaty była jednym z narzędzi, które pozwalały tym książkom się wybić. Ja byłem bardzo dumny z tego, że byłem jedną z osób, które proszono o nominację. Między innymi dzięki temu udawało mi się przeczytać masę książek, na które inaczej bym sam pewnie nie zwrócił uwagi. A kiedy ja dostałem nagrodę Beaty, byłem zdumiony i bardzo szczęśliwy. Tak jak oczywiście każdy z laureatów tej fantastycznej nagrody, ale dla mnie dodatkowo tutaj była jeszcze jedna satysfakcja. Ja 40 lat wcześniej dostałem nagrodę podziemnego wówczas SDP dla młodego, obiecującego dziennikarza podziemnego. I potem przez 40 lat nic. I sobie myślałem, no tak strasznie zawiodłem kolegów, tych, którzy wtedy dali mi tę nagrodę, no bo uważali, że jestem obiecujący, a tymczasem, no i dopiero nagroda Beaty po 40 latach potwierdziła, że niecałkowicie się może pomylili koledzy z podziemnego SDP-u, dając mi wtedy tę nagrodę. A to była nagroda za książkę o porównawczych ludobójstwach, książkę, która potem zgarnęła parę innych nagród. Jak się okazuje, nie tylko czytelnicy, ale i jurorzy też kierowali się wyborem, którego dokonywała kapituła nagrody imienia Beaty. I myślę, że Beacie z tym było bardzo przyjemnie.